Jambo, jambo sana, habari gani? Nzuri sana.
Drogie siostry, siostry przyleciały do Kenii całkiem niedawno. Nowe misjonarki Kenii. Może byście siostry nam przedstawiły, skąd, z jakiego zgromadzenia?
Bardzo serdecznie witamy wszystkich. Jesteśmy, należymy do Zgromadzenia Sióstr Benedyktynek Misjonarek. Dom nasz generalny jest w Otwocku. Przyjechałyśmy tutaj do Kenii dwudziestego maja. Siostra Inga, siostra Dawida i siostra Estera. Zostałyśmy zaproszone przez ojców Franciszkanów do współpracy w prowadzeniu domu dziecka Saint Anthony Children's Home. I tutaj pracujemy, pomagamy dzieciom w ich
Mhm. I w życiu.
W codziennym życiu.
codziennym życiu.
No właśnie.
Także są to nasze właściwie pierwsze miesiące, bo jesteśmy tutaj trzeci miesiąc, ale wrażenia najpierw aklimatyzowałyśmy się do środowiska.
Jakie wrażenia?
No niestety akurat przyjechałyśmy w porze bardzo zimnej <laughs> i miałyśmy taką, miałyśmy taką nadzieję, że, że ta pogoda się troszkę będzie z każdym, z każdym dniem, z każdym miesiącem zmieniać, ale nadal jest jednak chłodno.
Widać siostry w polarach. <laughs>
Jednak mimo wszystko mamy nadzieję na, na te cieplejsze dni.
Tak, bo jesteśmy w Limuru, miasteczko oddalone około czterdzieści kilometrów od Nairobi, ale na wysokości chyba dwa tysiące trzysta metrów nad poziomem morza, więc stąd ta niska temperatura.
I chyba właśnie Limuru najbardziej słynie w całej Kenii z tego, że jest tu zimno. <laughs>
No właśnie, generalnie cały rok. Są, są dni lepsze, <laughs> ale, ale
Ale każdy dzień daje nadzieję, bo mgła i potem przez jakiś czas jest piękne słońce i znowu potem chłodno. I kolejnego dnia budzimy się z taką myślą, że znowu słońce zobaczymy i będziemy się wygrzewać w jego promieniach.
czyli cały czas macie, macie nadzieję <laughs> na lepsze.
I często właśnie ludzie pytają nas, pytają nas, jak wysyłamy zdjęcia, czy ma jakiś kontakt, dlaczego tu wszyscy są tak ciepło ubrani. A stąd właśnie <laughs> to, że, że jest taki klimat, jak jest.
Afryka, ale jednak, jednak chłodny klimat. E, drogie siostry, ile macie dzieci pod swoją opieką?
Wszystkich dzieci, które są objęte opieką, jest pięćdziesiąt. Natomiast część dziewczyn, które skończyły już szkołę podstawową, przebywa w szkołach średnich na stacji. Także one tutaj się pojawiają, kiedy mają czas wolny od szkoły. I normalnie to jest tutaj w Kenii tak, że są trzy miesiące szkoły, miesiąc wakacji, ale ze względu na pandemię, kiedy to wszystko się jakby rozregulowało, teraz one przyjeżdżają częściej, ale na krótszy okres, tydzień, kilka dni. Także tutaj na stałe jest dwadzieścia dzieci, natomiast pozostałe są pojawiają się, kiedy jest na to szansa, okazja. Także.
Mhm. A jaka jest, wiadomo, no każdy ma swoją historię, ale, ale generalnie jak to się stało, że te dziewczyny znalazły się tutaj, w tym domu dziecka, domu rehabilitacyjnym, bo takie w sumie było założenie pierwotne tego ośrodka.
Jeśli o mnie chodzi, to wiem o dwóch przypadkach. Tutaj w sąsiedztwie zostało znalezione dziecko bez opieki. Mama gdzieś no, w jakiejś niedyspozycji, no, nie opiekowała się dzieckiem, nie była w stanie i ktoś z sąsiadów to dziecko przyniósł. I o drugiej dziewczynce wiem, że wiemy, że została znaleziona przy drodze czy na ulicy i też ktoś znalazł dziecko w jakimś zawiniątku i przyniósł, żeby miał opiekę.
Mhm, mhm.
No dzieci też pochodzą z różnych środowisk. Na przykład w rodzinach, które nie są jakoś wydolne, żeby to dziecko wychowywać, prawda? Więc czasami zgłaszają to bądź sąsiedzi, bądź jacyś przyjaciele tej danej rodziny. Proszą o pomoc i przez jakieś tam kontakty kierują właśnie dziecko do nas. Taką drogą też trafiły ostatnie dwie dziewczynki tam właśnie z, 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 z plemienia Masajów.
Ale to jest też piękne, że te dzieci mają kontakt ze swoją rodziną, że to nie jest tak, że kiedy tutaj trafiają, to wszystkie ich relacje są ucięte, ponieważ kiedy one już osiągną pełnoletność, będą mogły tam wrócić już jako osoby, które stanęły na własnych nogach.
Mhm, mhm. Czyli cały czas właśnie kontakt ze społeczeństwem, z rodziną yy, mają.
Jest taka też tęsknota tych rodziców, mimo wszystko, mimo że, że one tam miały no, niejednokrotnie gorsze warunki, ale jednak widać, że, że na pewno tęsknią, a już na pewno ci rodzice, bo niejednokrotnie dzwonią, czy, czy w jakiś sposób no, pytają o te dzieci, czy dzieci mogą wrócić do nich, czy przyjechać na jakiś czas.
Mhm. Aha, czyli jest nadzieja, że to jednak no, trafią z powrotem do, do swoich środowisk. A jakie największe wyzwania siostry widzą w tym miejscu?
No, na dzień dzisiejszy to jeszcze ca- cały czas nauka nowego języka, Swahili i um, Kikuyu, bo tutaj to jest właśnie taki bardzo popularny język w Kenii, żeby móc się bez problemów porozumiewać, szczególnie z tymi najmłodszymi, które jeszcze nie uczą się języka angielskiego w szkołach. To mi się wydaje, że to jest takie, takie duże wyzwanie.
Mhm. A sam, a sam ośrodek, sam dom? Na pewno wiele potrzeb, prawda?
No w domu też na pewno, na pewno też istnieje wiele potrzeb, zauważamy wiele potrzeb, bo dzieci potrzebują nawet takiego wsparcia, jeśli chodzi o, o kształcenie, bo na pewno wiele z, wiele z dzieci, wiele dziewcząt posiada wiele talentów, natomiast nie mogą się rozwijać, ponieważ nawet Prowadzenie jakichś dodatkowych zajęć, na przykład zajęć z muzyki czy z tańca, łączy się z tym, że, że no, to są ogromne koszta, nawet y, przeprowadzić takie zajęcia czy takie, takie warsztaty, jeśli chodzi o nasz dom. Poza tym no, istnieje też na pewno potrzeba troszeczkę takiego unowocześnienia czy zremontowania niektórych, niektórych części tego domu, czy na przykład przygotowania, wyposażenia sali bawialnej, czy, czy, czy tej właśnie do nauki dzieci. Także widzimy taką potrzebę, bo dzieci mm, chciałyby i bawić się, i uczyć w takich, no może bardziej, bym powiedziała, lepszych warunkach.
Wydaje mi się, że budynek jest tak wybudowany, powstał z pomysłem, ale wiadomo, wszyscy wiemy, że to, że powstał, to nie znaczy, że będzie stał na wieki wieków i w miarę możliwości i no oczywiście zależy od funduszy i pomysłu i potrzeb, trzeba troszeczkę go dostosowywać. Jeśli jest taka możliwość, to myślę, że to ciągle wymaga jakichś delikatnych, większych, mniejszych, ale jakichś zmian.
Mhm, mhm. Wiemy, że te wszystkie dziewczynki, które tutaj są w tym domu, objęte są programem adopcji na odległość, ale tak naprawdę myślę, że tych środków też nie starcza na, na te wszystkie właśnie programy i pomysły, marzenia, które, które siostry mają, aby, aby tym dziewczynom zapewnić, bo to przede wszystkim jakby te podstawowe potrzeby są za, zapewniane, zwłaszcza jeśli chodzi o edukację, ponieważ no, jak wiemy, szkoła w Kenii jest w stu procentach płatna i, i to niestety, niestety jest, jest duże, duże wyzwanie.
Płatna, tak.
Więc nie wiem, pewnie myślę, że chcielibyśmy zachęcić może słuchaczy oglądających też ten materiał do dalszego wsparcia.
No wsparcie, wsparcie tego dzieła. Oczywiście bardzo serdecznie dziękujemy już tutaj w tym momencie tym wszystkim, którzy w różny sposób jakoś przyczyniają się, by, by wspomóc nas w tym dziele, prowadzeniu tego dzieła. I, i widzimy, że ludzie naprawdę mają otwarte serca i, i chcą pomagać i, i czasami pytają, w jaki sposób. Na pewno um, wielu, wielu ludzi też chciałoby tak bezpośrednio przez wysłanie jakichś paczek czy, czy, czy jakiegoś sprzętu, ale już od razu tutaj mówimy, że, że to jest bardzo kosztowne, że, że, że trudno jest później i, i ze strony właśnie tego wysyłającego i my jak odbieramy, że to jest bardzo kosztowne, więc jeżeli ktoś chciałby wspomóc i, i może wspomóc, to, Bardzo zapraszamy do takiej współpracy.
No i też chciałyśmy tutaj nadmienić, że zawsze pamiętamy też razem z dziećmi w naszej codziennej modlitwie o wszystkich naszych dobrodziej, dobrodziejach i osobach wspierających to dzieło. I,
Adopcje też właśnie.
Tak myślę, że też nie zawsze dzieci są w stanie przekazać to, co mają, to do, tą, tą wdzięczność, którą okazują nam gdzieś tutaj na co dzień, taką życzliwość. Myślę, że też mamy też takie zadanie, taką misję przekazać to, że one cieszą się z tego, co mają, cieszą się z tej perspektywy, jaką mają, że chodzą do szkoły, że się uczą, że w szkole spędzają dobrze czas, miło, lubią chodzić do szkoły i to jest dla nich wielka radość i też szansa na przyszłość. To jest wielkie dobro. Nie zawsze są w stanie podziękować, nie zawsze jest taka możliwość, żeby to wyrazić w odpowiedni, można powiedzieć, taki przystający sposób. Natomiast my to widzimy na co dzień, że to jest wielkie dobro i ten grosz tutaj ofiarowany tym dzieciom z pewnością zaprocentuje, bo wiele z tych dzieci jest bardzo, bardzo bystrych, bardzo inteligentnych, tylko trzeba dać im szansę, żeby one mogły ten potencjał wykrzesać, znaczy wykrzesać z nich ten potencjał, te możliwości, żeby mogły swobodnie żyć, się rozwijać i wchodzić w dorosłe życie.
Hmm. Jasne.
Wielkie dobro.
A je, super, pięknie. Jakie marzenia właśnie siostry mają związane z tym miejscem, z, z dziećmi, z tym, tym centrum, jakby to chciały rozwinąć, coś ulepszyć, udoskonalić?
Chciałobyśmy, żeby dzieci miały taki prawdziwy plac zabaw. <laughs> Ten, który jest, no już na pewno to już są, jest taki sprzęt zużyty i na pewno już przestarzały, natomiast dzieci lubią się bawić, szczególnie po szkole. Przychodzą, żeby tutaj zaczerpnąć świeżego powietrza i trochę pohasać.
Trochę pobrykać.
Więc, a na ten moment właśnie no, ten plac zabaw wymaga takiego remontu.
A mogę powiedzieć też, że jeszcze tak myślę, że mamy też takie wspólne marzenie, żeby zrobić dzieciom bawialnię, taką z prawdziwego zdarzenia. Mamy troszkę zabawek, kilka tylko zaledwie. Przydałyby się klocki, jeszcze jakieś inne rzeczy. Trudno mi powiedzieć jakie, ale takie dziecięce. Tego w sklepach jest bardzo dużo, a dzieciom by się przydały. To jest często niepogoda. Przychodzą takie chłodne dni, takie szarówki i te dzieci chętnie spędziłyby gdzieś czas, troszeczkę odpoczęły od takiego szkolnego rygoru, bo w domu też mają zajęcia, obowiązki, zadania, lekcje, żeby miały takie miejsce, w którym mogą się pobawić, żeby było kolorowe, żeby miały jakieś rzeczy, którymi mogą operować manualnie, malować, kleić, budować, żeby się rozwijały. To jest bardzo twórcze, dlatego nam troszkę brakuje. Mamy przestrzeń, ale nie mamy jej zaadoptowanej.
Jest, jest wiele osób w Polsce tak naprawdę, które zgłasza się do nas, zgłaszają się do nas e, z chęcią wyjazdu na misję.
W ramach wolontariatu, a nawet y, takiego okresu dłuższego, czy jako, jako świeckich misjonarzy. Y, czy widzą siostry szansę na, na pobyt takich osób, które chciałyby naprawdę coś konkretnego zrobić dla tego miejsca?
Myślimy, że tak, jesteśmy bardzo otwarte, bo mamy y, też, można y, pomieszczenia udostępnić i myślę, że na pewno by by, byłoby bardzo to twórcze. Także jesteśmy otwarte.
Bo wiadomo, że taki wolontariusz przyjedzie, to też z siebie coś zechce od siebie dać, czymś się podzielić. To myślę, że jest wielkie dobro. Ubogaci nie tylko ich samych tutaj pobyt, ale i dzieci.
Tak, także bardzo jesteśmy otwarte. Zapraszamy.
Super.
Prosimy na pewno o takie duchowe wsparcie wszystkich i no, ze swojej strony bardzo dziękujemy za dotychczasową pomoc i tą pomoc właśnie, którą przekazują finansowo, wsparcie takie adopcyjne, ale też, też prywatnie ludzie wiele pomagają, czy, czy przed naszym wyjazdem też jakąś ofiarę składali. Za to wszystko bardzo serdecznie chcemy podziękować i cieszymy się, że jesteśmy tutaj. <laughs>
A ja w imieniu Franciszkanów chcę też serdecznie podziękować siostrom za to, że siostry zgodziły się, zechciały odpowiedzieć na to zaproszenie i, i przyjechać tutaj i tworzyć razem z nami tą, tą misję, to wspaniałe dzieło dla tych, dla tych dziewcząt, które przeżyły niektóre naprawdę wiele w swoim życiu, chociaż tak krótkim. Że wszelkiego dobra życzymy, niech Pan Jezus błogosławi na dalsze lata.
Bóg zapłać, dziękujemy bardzo.
Asante sana.
Pozdrawiamy. Asante sana.
Karibuni, karibuni.
<laughs>
Nie ma takiego jak Jezus. Nie ma takiego jak On. Nie ma takiego jak Jezus. Nie ma takiego jak On. Pancie, pancie. Krążę, pancie, ale nie ma, nie ma. Szukam, szukam, ale nie ma, nie ma. Krążę, krążę, ale nie ma, nie ma. Nie ma takiego jak On.